Witam Was serdecznie dzisiaj na naszej hamowni Ciekawostka. Ciekawostka o tyle, że K T M jak K T M, ale Artur, pochwal się, ile on ma przejechane?
W tej chwili sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów.
I nie zdarzyło Ci się nigdy jeździć bez linki? Tu nie ma linki.
Tu nie ma linki.
Tu jest czujnik, czyli jest to prawdziwy przebieg.
Tak.
Bez kłamstwa. Nie przejeżdżał przez Odrę, nie był zweryfikowany przez handlarzy o sto tysięcy. Czysty K T M sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy.
Jest z polskiej dystrybucji, w Polsce kupione w Łodzi, w Łodzi w K T M.
Taki rodzynek. Silnik oryginalny.
Oryginalny jak najbardziej.
Nic nie ruszane. Mieliśmy przyjemność serwisować ten motocykl przez wiele lat, ze względu na jego jakby już wiek i gdzieś tam rosnące koszty serwisu. Stwierdziliśmy w pewnym momencie, że Artur już powinien się sam nauczyć go serwisować. Yy, ostatnio gości u nas dość często, tak? Zdarza się, że wpada na nieco dłużej niż planował, pracując przy swoim motocyklu. Ostatnio, jak robił dość duży serwis, zrodził się pomysł. Wsadźmy go na hamownię i zobaczmy, co zostało z K T M-a w K T M-ie. Ile to po...
Zaznaczam, że jeszcze jeździ.
<laughs> To jest jego zdanie na ten temat. Słuchajcie, bardzo ważna rzecz. Ile to miało fabrycznie?
Fabrycznie miał dziewięćdziesiąt sześć koni. I tak jest napisane w tabelach.
Jeździsz nim od bardzo długiego okresu czasu. Jak ci się wydaje, ile zostało?
Jak to? Wzrosło.
Wzrosło. Słuchajcie, ciekawostka. dwieście tysięcy najechane na K T M-ie, niecałe sto koni fabrycznie. Zobaczymy, co z tego zostało. Obstawiasz?
No, stawiam, że tak z dziewięćdziesiąt jest.
Z dziewięćdziesiąt jest. Słuchajcie, trzeba przyznać, że Artur bardzo mocno dba o ten motocykl, delikatnie nim jeździ, tak? Nie katujesz go raczej. Mhm. Raczej motocykl służy stricte do turystyki. To nie jest y, motocykl, któremu się coś komuś pomyliło i jest traktowany jak czterysta pięćdziesiąt offroadowa. To jest motocykl traktowany zgodnie z przeznaczeniem, tak?
Turystycznie.
Turystycznie, ale offroadowo. Też nie jest to znowu bulwarowy chopper, tak?
Nie, nie.
Jeździ to daleko, kawał świata to zwiedziło. Słuchajcie, odpalamy hamownię, sprawdzamy, ty trzymaj kciuki, żeby nie było żenady, a ja sprawdzę, ile tak naprawdę zostało K T M-a w K T M-ie. Motocykl mamy wcześniej nagrzany, zapalamy, zobaczymy, co nam to tak naprawdę pokaże.
Pierwszy pomiar dobiegł końca, wszystko się zatrzymało, gasimy motocykl, ściągamy słuchawki, przechodzimy do analizy, zobaczymy, co wydmuchał. No raczej nie napawało to optymizmem, patrząc na to, jak bardzo powolutku, powolutku, powolutku ta moc tutaj narastała. Przełączymy się, zobaczymy. Pierwszy pomiar za nami. Artur, jak to wygląda? No szału nie ma.
Szału nie ma.
Yy, stawiałeś na więcej.
Mhm.
Przeprowadzimy jeszcze jeden pomiar, żeby nie było jakby tutaj dyskusji, że motocykl był nierozgrzany, bo jednak dużo na hamowni zależy od tego, czy motocykl jest dobrze rozgrzany, czy nie.
Wiesz, Paweł, tym razem ma być dobrze, nie?
Tym razem ma być dobrze. Tak, przeklikniemy tam taki specjalny przełącznik, żeby wyszło dokładnie tyle. Klient musi być zadowolony, jak to się mówi, nasz klient, nasz pan, tak? Chce mieć stówkę, zrobimy mu stówkę. Nie, a tak zupełnie poważnie, słuchajcie, ja myślałem, że będzie gorzej.
Poważnie?
Przyznam szczerze, myślałem, że będzie gorzej. Ten motocykl ma dwieście tysięcy, to jest K T M, tak? One tyle nie żyją. Naprawdę, jest to ewenement.
Konsternacja.
W większości przypadków po takim przebiegu te motocykle wymagają już jakiejś ingerencji. Zdarzają się oczywiście rodzynki i to jest jeden z nich. Artur, odczytaj liczbę.
osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne przy siedmiu czterysta obrotów.
osiemdziesiąt dwa konie mechaniczne. To jest naprawdę bardzo fajnie. Biorąc pod uwagę, że teoretyczne te dziewięćdziesiąt sześć koni, które on powinien mieć, e, miało być dwieście tysięcy temu.
Mhm.
Po dwustu tysiącach taka strata, na taką stratę możemy sobie pozwolić. Nie płacz.
No i nie.
Zmierzymy jeszcze raz, przeklikniemy. Ja wiem, że bez tej wiedzy żyłoby ci się łatwiej, natomiast no cóż. Słuchajcie, ponieważ Artur no nie był do końca zadowolony z pomiaru tego motocykla, ja uważam, że jest super jak na taki przebieg. Zrobimy jeszcze jedną próbę, jeszcze jedno hamowanie na dużo bardziej rozgrzanym silniku. Może delikatnie odbiegać, ale nie sądzę, żebyśmy tutaj cokolwiek więcej ugrali. Jedziemy. Podniosła się moc. Jest wzrost. Artur, o ile?
O jeden koń mechaniczny.
Jeden koń wrócił, słuchajcie. No spowodowało to na pewno to, że zmieniliśmy temperaturę silnika. Ona się podniosła, więc gdzieś tam mógł ten jeden koń podskoczyć. E, nadal jest to osiemdziesiąt trzy konie, więc nie jest tak źle, naprawdę, nie płacz. To jest tylko piętnaście procent spadku mocy. Mamy tutaj nagrodę za pomiar, masz, obetrzyj, nie płacz.
Według mnie, według mnie z czasem będzie więcej.
Nie bój się, jakoś to będzie. Słuchajcie, fajnie, że ten K T M ma tyle, Artur da radę, wybiera się daleko, zobaczymy, ile będzie miał po powrocie. Mhm. Trzymajcie kciuki, aby wszystkie K T M-y przejechały tak naprawdę tyle, ile twój przejechał. Z większą lub mniejszą stratą, ale w ogóle.
Cześć.